Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Zdrapkomistrz. Dzisiaj będzie na słodko. Będziemy drapać sobie pudełka czekoladek. Mam ich sztuk 5. Bardzo ładnie pachną. Unosi nam się tutaj, wy tego nie czujecie, ale unosi się nam tutaj ładny zapach czekolady po mieszkaniu. Więc zaczynamy. Mam 5 zdrapek o różnych numerach: 22, 19, 16, 13 i 12. Akurat dwie po kolei się wzięły. Zaczniemy od dwunastki. Tą zdrapkę niektórzy lubią, niektórzy nie lubią ze względu na właśnie tą warstwę ścieralną. Ona jest strasznie twarda. Szukamy dwóch takich samych symboli. Tutaj mamy muszlę i kokosa. Lecimy dalej. Mamy serduszko, migdał. Później mamy precla i miętę. Gra czwarta, muszla, tiramisu. Następnie kokos, precel, mleczna, kokos. Lecimy dalej. Mamy piernika i mleczną. Gra ósma, serce, kakao, ale się ślizga. Następnie tiramisu i migdał. Zdrapka pusta. Następna zdrapka z numerem 13. Trzynastka może okaże się szczęśliwa w tym przypadku. Zobaczymy. Lecimy, gra pierwsza. Mamy nugat, muszla. Później mamy piernik, serce, miętę, migdał. Następnie migdał, mleczna. Ajajaj. Kokos, kakao, precel, muszla, gra siódma. O, to by się nam przydało, nie? Mamy tiramisu i nugat. Gra ósma, mięta, tiramisu i gra ósma, kokos i precel. Dobra. Zdrapka pusta. Lecimy zdrapkę z numerem 16.
Ogólnie ta zdrapka jest dość fajna z tego względu, że na 9 głównych wygranych zostało jeszcze 6, a nakładu zostało 37%, także może się coś trafić. Tam gorący przedział jest chyba poniżej 140 tysięcy. No to jest akurat gorący przedział 128 tysięcy. Także może. Mamy piernik tiramisu, mleczna kakao. Tak mocno muszę przyciskać, że wszystko się trzęsie. Serce nugat. Mamy kakao tiramisu, muszla, migdał i mięta kokos. Pusto. Ostatnia zdrapka z numerem 19. A nie, jeszcze dwie, przepraszam. To przedostatnia zdrapka z numerem 19. Może teraz, o Jezus, może teraz tak. Mamy kokos piernik, migdał kakao, precel serce, kokos, przepraszam, muszla. Mamy precel tiramisu, <clears throat> nugat mleczna, 75 zł. Mleczna tiramisu, kakao nugat i muszla i migdał. Boże. No to trzeba siły, żeby to zdrapać. A tu lotto nawet nie chce zwrotu dać, no. Aj, aj, aj. Numerek 22, ostatnia zdrapka. Może znowu tak spróbujemy. Gdzie tu jest? Jest. Migdał, precel, migdał, tiramisu, nugat, kakao mięta, tiramisu kokos, kakao pretzel, mleczna migdał. Te symbole jeszcze odsłonię. Muszla serce, kokos mięta i nugat serce. Tu już wcześniej pewnie zauważyliście, że niechcąco odsłoniłem literki kontrolne. No nic, moi drodzy, wkład był 25 zł, 5 sztuk pudełek z czekolady.
Pudełek czekolady. No i co? No i nie mamy nic, jesteśmy na zero. Lotto znowu się wzbogaciło. Nic, moi drodzy. Żegnam się z Wami bardzo serdecznie. Dawajcie łapki, dawajcie komentarze, subskrybujcie na pocieszenie. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam Was, do następnego. Cześć.